Witam Państwa. Jesteśmy na polu cebuli z siewu wiosennego. Proszę zobaczyć, jak to wygląda. Cebula dość fajna. Liść właściwy urósł bardzo mocno. Producent wysypał tutaj po sto kilogramów saletry amonowej. Proszę Państwa, są jakieś drzewa, bo jest blisko las, to trzeba będzie to usunąć ręcznie, niestety nie ma innej opcji w tym momencie. Jest trochę starca, jest trochę chabra. Producent tutaj za chwileczkę będzie jeszcze robił jakimiś tam starymi zapasami emblemu zero przecinek trzy kilograma na hektar. To powinno wystarczyć, żeby to, co teraz na polu się znajduje z chwastów, położyć. Tutaj też jeszcze na tym polu nie zostało zrobione signum. Nie wyglądała sytuacja źle, natomiast teraz mamy duże wiatry, były jeszcze przymrozki na początku tygodnia, więc należy ten zabieg wykonać, czyli signum, siarczan magnezu trzy do pięciu kilogramów, protektor, żeby związać to ładnie z liściem, drobna kropla do trzystu litrów wody na hektar i można wykonać zabieg, żeby tą cebulę ładnie pokryć i żeby zabezpieczyć przez stymfylium. Natomiast jeżeli chodzi o herbicyd, o emblem, mała ilość wody, dwieście do dwieście pięćdziesiąt litrów wody, gruba kropla. Trzeba pamiętać, żeby był nalot woskowy, żeby tej cebuli nie poparzyć. Zapraszam do oglądania innych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.